Kochani, ja jestem Karo, a wy oglądacie kanał Karo. A w dzisiejszym odcinku na moim kanale będzie kolejny odcinek Szkoła. Zapewne zostawcie dużo łapek w górę oraz subskrypcję. Dzień dobry. No chodźcie, chodźcie, ruszajcie się. Bieganie to też sport. Sport. <laughs> Dzień dobry. No to chodźcie za mną, za mną, za mną. Chodźcie, chodźcie. Siema widzowie, dajcie łapy i suby. Właśnie, kochani, zostawcie łapencję w górę, subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Łahahaha. A Jezu! Tutaj. O, ale ładna sala. No, no, no. Siadajcie. Słuchajcie, w innej szkole jesteśmy, więc są też inne, słuchajcie, warunki, inne w ogóle wszystko. Tak. Inne wszystko po prostu jest, dlatego właśnie jak widzicie, mamy inną szkołę. Dobra, robimy, słuchajcie, imprezę z okazji tego, że mamy inną szkołę. O, tutaj to ustawię. Robimy imprę z tego. Mamy nową szkołę. O Boże, kim ja jestem? <gasps> Jakie mega czadowe! O, czekoladki tutaj damy też. Niam, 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 niam. Niam, niam, niam. Karo Yt lubi czekoladki. <laughs> Z szkoły. Ja już mam dość, ja już mam dość. Ja już mam dość bycia nauczycielem. <laughs> Do widzenia, do widzenia, bajo kochani. Do następnych zajęć. Pa! Pa! Goni mnie? Goni mnie? Nie goni mnie. A nie, Julka idzie, ja pierdziu. Ej, ja muszę się schować. Ja muszę się schować teraz cicho. Cisza. Może mnie tu nie znajdzie. Dobra, schowam się za drzewem. O, podpójdę. Może mnie nie znajdzie. A gdzie nauczyciel? <laughs> Gdzieś, gdzieś. Gdzieś, słuchajcie, nauczycielka już miała dość. Uff, poszli, dobra. Nie! Po przerwie. Ja od dziś, drodzy, ja od dziś nie jestem nauczycielką. Uciekam. Uciekam. Ja od dziś nie jestem nauczycielką. Uciekam. Papa, papa, bajo, bajo, bajo. Drugi raz uciekam ze szkoły. I czemu? Bo nie chcę już was uczyć. Tak. Dokładnie. Nie chcę was już uczyć. Czekaj, czekaj. Czekaj czy czekaj? Nie, czekaj, czekaj czy czekaj? Nie wiem. <laughs> Przepraszam was, myślałam. <laughs> Myśliłam. Ej, dobra, schowam się tutaj. Zobaczcie, schowam się tutaj. Nie znajdą mnie. Nikt mnie nie znajdzie. Widzowie, muszę do... <laughs> Dobra, tu mnie nie znajdą, słuchajcie, zobaczcie. Tu mnie nie znajdą. Jestem wodą. Tak się nie robi, tak się nie robi. O Jezu, mam, słuchajcie, 1%. Tak się nie... Tak się nie robi. Tak się nie robi, no kurczę, blade, no kochani, jak? Okej, kochani, to koniec w dzisiejszym przepięknym odcinku na moim kanale. Cieszymy się wraz z tymi widzami, co tutaj są. Pozdrawiamy wszystkich moich kochanych widzów. I no, i pa, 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 pa. Dziękujemy wam za oglądanie drugiego odcinka z